Siemaneczko, jestem DawFix i dzisiaj jestem sobie znowu w Fightman Simulator, nowym update'cie. Bez wielkiego przedłużenia zapraszam do odcinka. Jestem dzisiaj sobie w nowym update'cie w Fightman Simulator. Dzisiaj pokażę wam, co zostało dodane i jakie rzeczy ogólnie zostały dodane i wszystko. E, więc tak, zostało dodane jedno nowe jajko, siedem nowych petów, czyli secret będzie, pięć nowych rękawic, pet, yy, to później wam powiem jeszcze. Większa szansa na golden pety z y, Game Passa, y, trzy znaki zapytania, coś tutaj będzie budowane, jak widzę, chyba nowy event, tak mi się zdaje, bo tutaj coś przesunęli i pewnie jakiś portal czy coś takiego. Ja dopiero tutaj boosta i zakręcę jeszcze. Zostało jeszcze dodany jeden nowy kod, to wam pokażę. Y, Void, dostajecie wszystkie boosty, y, spoko. Y, Books, y, Fixes i more, jeszcze więcej. Dobra. I tak, z tą rzeczą, co chciałem wam jeszcze pokazać, to jeszcze zanim to powiem wam, to jeszcze tutaj pójdziemy na krainę. I tak to wygląda. Jeszcze fajną rzeczą jedną, to jest tak, że jak się idzie tutaj, to jest dzień, jak się idzie tutaj, to jest noc. No naprawdę fajnie. Przejdziemy sobie teraz do rękawiczek. I jak widzicie, one tak wyglądają. Ma-, mają taki efekt takich piorunów białych. Spoko to wygląda, naprawdę. Bardzo mi się podoba. Tutaj są kolejne. Już widzę, że mają tutaj też takie pioruny. Y, też bardzo fajne. Podobają mi się właśnie takie stylowe takie rękawiczki. Naprawdę. Te mają trochę efekty. Mm, spoko też. Te mają takie, no te mają nawet dobre efekty. Takie białe dookoła tych rękawiczek, taki jakby dym czy coś takiego. Y, I ostatnie rękawiczki. Mam taki płonie, płomień biały. No, nie mogę tyle wziąć. Tylko cztery. No i mają taki ten mm, płomień po prostu biały. No też fajne. I tak. Najbardziej mi się podobają w sumie te rękawiczki, bo mają taki bardziej taki dym właśnie fajny. Kolejną rzeczą jeszcze tutaj jest sześćset X Power, więc teraz o wiele lepiej będzie się farmiło. Jedna fajna rzecz, bo teraz będzie się więcej powera dostawało, bo dostaje się mnożnik powera z petów, więc no naprawdę fajnie teraz będzie. Levele petów, y, ten pet daje jeszcze tutaj energię, jeszcze power. Naprawdę teraz tak będzie dużo dawało to. Naprawdę bardzo dużo będzie dawało. I to będzie, dostajecie to na petach, y, legendarnych, mythicach i secretach właśnie. Z tego, co Roksek mówi na swoim odcinku. Teraz przejdziemy do jajek. Y, tutaj mamy jajka właśnie. Jest tak Void Cat, W-, Void Bunny, Void E, Void Hydra, Void Planet i jeszcze Void Monster. Bardzo mi się podoba tutaj ten właśnie monster czy coś takiego.
No i tak, teraz właśnie trochę farmiłem tam wczoraj i trochę coś wydropiłem, nie wiem sam. O, widzę, że już jakieś Void Planety wyrobiłem. Jeszcze coś tutaj jest. Nie, chyba nie. Ale może, o, tutaj jest. Yy, Void Mythical. Dobra, i tak to się prezentuje. Void Planet, tutaj takie efekty ma właśnie też takich piorunów. To takie fioletowe, bardzo mi się też podoba tutaj. No i tak się świeci bardzo. Taki efekt właśnie łazi za nimi. Naprawdę ładnie to wygląda. No i przyleciał ten Mythical, który się czasami buguje właśnie. I on ma tutaj właśnie też takie ładne skrzydła bardzo. No naprawdę ładnie to zrobili. Mam tutaj takie pioruny zielone. No naprawdę fajnie to wygląda, te nowe pety. Jak dropnę, jak dropnę secreta, to wam pokażę w kolejnym odcinku. Ale nie wiem, czy dropnę, bo mała szansa jest. Trochę mało grałem w Fightmana, bo nie miałem trochę czasu, ale no postaram się jakoś więcej tutaj wbić. Może jakąś stopkę czy coś znowu wbiję. Jak widzicie, mam czterdzieści dni w Fightmanie. Ja już będę kończył ten odcinek. Możecie zostawić łapkę w górę, suba, dzwonek, wpadać na moją grupę Discordową oraz Robloxową. Wszystko będziecie mieli w opisie. No to co? Siema!